Witam Was serdecznie. Dzisiaj w Ewangelii mamy przypowieść o chwaście, o tym, że nieprzyjaciel sieje chwast między pszenicę. I dotykają mnie słowa, że kiedy ludzie spali, nieprzyjaciel przyszedł, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. Oczywiście jest to obraz nieprzyjaciela złego, szatana, któremu zależy na tym, aby szkodzić dzieciom Bożym, aby Królestwo Boże się nie rozrastało w taki sposób, jaki powinno. I zauważmy, że nieprzyjaciel przychodzi wtedy, kiedy człowiek jest najmniej czujny, wtedy, kiedy śpi. Oczywiście jest sen, są takie rodzaje snu, że człowiek może też być czujny, kiedy śpi, ale generalnie obraz spania w Ewangelii czy w Biblii jest też obrazem takiego biernego zachowania. Takiego, że człowiek nie jest w stanie, nie jest przepasany, nie jest w stanie po prostu wstać, jest, można jednym słowem powiedzieć, rozleniwiony. I ciągnę jakby taki wniosek, wyciągam taki wniosek z tej Ewangelii, że nie wystarczy siać dobre ziarno, nie wystarczy też karmić się czymś, co jest dobre i powiedzieć teraz, że super, jestem nasycony, jestem nakarmiony. Ale trzeba też dbać o to, aby zapewnić prawidłowy wzrost bez chwastu. Oczywiście w dalszym ciągu tej Ewangelii jest napisane, że jest ta rozmowa, ten dialog, żeby z tym Panem tej roli, czy nie warto by było po prostu wyplenić ten chwast przed żniwem. Pan mówi, żeby poczekać do żniw. I wtedy oddzieli się chwasty od właściwego plonu. I z tego też wyciągam wniosek, że za każdy czyn będziemy ponosić konsekwencje. Za każdy czyn dobry i każdy czyn zły. Także nasz brak czujności przyniesie w pewnym sensie też konsekwencje w naszym życiu.
Ja odczytuję tę dzisiejszą Ewangelię jako takie wezwanie do czujności. Do tego, by nie tylko karmić się Bożym Słowem, Bożą nauką, tym, czego ode mnie Bóg wymaga, ale jestem zaproszony do tego, by współpracować z łaską, pielęgnować sobie łaskę i nieustannie być z Bogiem na łączach. Zapraszam Cię teraz do modlitwy krótkiej, do Ducha Świętego, aby pomógł nam w tym prawidłowym rozwoju i pomógł nam zapielęgnować w sobie to dobre ziarno zasiane i też dobre ziarno, które zasiewamy u innych. Duchu Święty, dziękuję Ci za tę dzisiejszą naukę z Ewangelii. Dziękuję Ci za te słowa, które mnie dotykają, które przemieniają moje serce i przypominają mi o czujności. Uczyń moje serce czujnym. Spraw, aby serce moich braci i sióstr również były, aby te serca były czujne. Abyśmy nie tylko karmili się Słowem Bożym, czy też innym dawali to Słowo, dzielili się tym Słowem, ale abyśmy byli czujni w stosunku do Słowa, które zostało zasiane w nas i abyśmy mieli taką mentalność uczenia innych czujności. I łam wszelkie bariery, Duchu Święty, które nie pozwalają nam być czujnymi. Łam wszelkie też mechanizmy i zachowania, do których lubimy powracać. Do wygodnictwa, do niereagowania w odpowiednim czasie. Przyjdź, Duchu Święty, i działaj z mocą w nas, tak abyśmy wydawali obfity, ale i dobry plon. Amen. W komentarzu dzisiaj zapraszam, abyśmy napisali, podzielili się tym, co pomaga nam zachować czujność, albo co nam przeszkadza w czujności. Może lepiej dzisiaj od tej pozytywnej strony. Co mi pomaga w czujności? Jakie przypomnienie, jaka refleksja, jakie zachowanie? A aktem strzelistym niech będzie takie zawołanie do Ducha Świętego: uczyń moje serce czujne. Czujne, abyśmy byli wyczuleni. Uczyń moje serce czujne. Dobrego, błogosławionego dnia. Trzymajmy się Jezusa. No i do zobaczenia w kolejnych rozważaniach. Z Panem Bogiem.